Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Z ogromną radością witam Was w kolejnym filmie, w którym wspólnie odkryjemy głębię naszej wiary i to, jak może ona odmieniać nasze życie. Dziś mamy naprawdę wyjątkowy temat, który dotyka serc wielu. Niesamowite. Modlitwa świętego Karola Acutisa, która zmienia życie teraz. Święty Karol Acutis, jak wielu z Was już wie, był młodym Włochem, który prowadził życie głębokiej wiary i zaangażowania w Boga, nawet w tak młodym wieku. Jest inspirującym przykładem tego, jak modlitwa, pobożność i wykorzystanie technologii do ewangelizacji mogą przynieść obfite owoce w duchowym życiu każdego człowieka. Jego życie, choć krótkie, było przepełnione miłością, dobrocią i niezłomną wiarą, i to właśnie tę wiarę chcemy dzisiaj zgłębić. Modlitwa świętego Karola Acutisa jest potężnym narzędziem, które wielu przyjęło w swoje życie, a świadectwa dotyczące jej skuteczności są naprawdę imponujące. To dzięki modlitwie znajdujemy pocieszenie, wskazówki i często cuda, które skłaniają nas do refleksji nad wielkością Boga w naszym życiu. W tym filmie odkryjemy nie tylko piękno tej modlitwy, ale także zrozumiemy, jak może ona być kanałem łaski i przemiany dla tych, którzy włączają ją do swojej duchowej rutyny. Chcę zaprosić Was do wspólnej podróży wiary. Jeśli jeszcze nie subskrybowałeś naszego kanału, zachęcam Cię do zrobienia tego teraz. Dzięki temu będziesz na bieżąco z naszymi treściami, które mają na celu wzmocnienie Twojej drogi z Chrystusem. I oczywiście, nie zapomnij zostawić komentarza poniżej. Chcemy usłyszeć Twoją historię, Twoje doświadczenia z modlitwą i jak wpłynęła ona na Twoje życie. Twoja obecność jest kluczowa dla naszego wspólnego wzrostu jako wspólnoty wiary. W trakcie filmu podzielimy się poruszającymi historiami ludzi, którzy doświadczyli znaczących zmian w swoim życiu po rozpoczęciu modlitwy świętego Karola Acutisa. Te nar przypominają nam, że Bóg jest zawsze aktywny w naszym życiu i że odpowiada na nasze prośby w sposób, którego często nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Wiara jest zaproszeniem do nadziei, a każde świadectwo, które usłyszymy dzisiaj, będzie żywym dowodem na to, że modlitwa naprawdę może przenosić góry. Ponadto porozmawiamy o życiu świętego Karola i o tym, jak wykorzystał swoje talenty do ewangelizacji, zwłaszcza za pomocą internetu. Pokazuje nam, że niezależnie od naszego wieku czy okoliczności, możemy być narzędziami Boga. Każdy z nas jest powołany do bycia światłem w świecie, a modlitwa jest jednym z najpotężniejszych sposobów, aby połączyć się z Panem i z innymi. Podczas oglądania zastanów się, jak modlitwa może być filarem w Twoim codziennym życiu. Czy kiedykolwiek myślałeś o znaczeniu zarezerwowania chwili na rozmowę z Bogiem? Modlitwa nie jest tylko praktyką religijną, to intymny dialog z naszym Stwórcą, który pragnie usłyszeć nasz głos i odpowiedzieć na nasze wołania. Na koniec tego filmu mamy nadzieję, że poczujesz się zainspirowany, aby włączyć modlitwę świętego Karola Acutisa do swojej rutyny, pozwalając jej przynieść odnowienie i nadzieję do Twojego życia.
Przygotuj się więc na zanurzenie się z nami w tej refleksji nad modlitwą świętego Karola Acutisa. Niech ten moment będzie przestrzenią pokoju i duchowego wzrostu, gdzie wspólnie możemy uczyć się i wzajemnie się wspierać. Zostań z nami, a łaska Boża niech nas prowadzi na każdym kroku tej podróży. Modlitwa jest mostem, który łączy nas z sercem Boga, a w liście do Filipian cztery, sześć siedem znajdujemy potężne zaproszenie do praktykowania modlitwy jako sposobu na złagodzenie naszych zmartwień. Apostoł Paweł instruuje nas, abyśmy nie martwili się o nic, ale wszystko składali w modlitwie i prośbie do Boga. Ten fragment przypomina nam, że życie jest pełne wyzwań i niepewności, ale boska odpowiedź na nasze prośby jest kluczem do doświadczenia pokoju, który przewyższa wszelkie ludzkie zrozumienie. Modlitwa świętego Karola Acutisa, młodego człowieka, który intensywnie żył swoją wiarą i poświęcił swoje życie Bogu, jest żywym przykładem tego, jak modlitwa może odmieniać życie. Karol, który wyróżniał się swoją pobożnością do Eucharystii i umiejętnością wykorzystania nowych technologii do ewangelizacji, uczy nas, że modlitwa nie jest tylko praktyką religijną, ale stylem życia, który pozwala nam doświadczać pokoju Boga nawet w trudnych czasach. Gdy stajemy w obliczu trudności, takich jak utrata bliskiej osoby, problemy zdrowotne czy kryzysy finansowe, ludzką tendencją jest uleganie lękowi i niepewności. Jednak Filipian cztery, sześć zachęca nas do przynoszenia tych zmartwień przed Boga w modlitwie. Nie oznacza to ignorowania problemów czy lekceważenia bólu, który odczuwamy, ale wręcz przeciwnie, zachęca nas do oddania ich w ręce tego, który ma moc przekształcić sytuację. Modlitwa daje nam możliwość wyrażenia swoich lęków i niepewności oraz poszukiwania boskiej wskazówki. Obietnica zawarta w Filipian cztery, siedem głosi, że gdy to robimy, pokój Boży będzie strzegł naszych serc i umysłów. Ten pokój nie jest jedynie brakiem konfliktu, to rzeczywista i namacalna obecność, która nas otacza, nawet gdy okoliczności wokół wydają się chaotyczne. Pokój, który pochodzi z modlitwy, to bezpieczeństwo, które pozwala nam nadal iść w wierze, nawet gdy nie widzimy drogi przed sobą. Życie świętego Karola Acutisa jest świadectwem tego pokoju. Zmierzył się z wyzwaniami, w tym walką z białaczką, ale jego zaufanie do Boga i miłość do modlitwy go wspierały. Zrozumiał, że zbliżając się do Boga w modlitwie, może znaleźć nie tylko pocieszenie, ale także siłę potrzebną do stawienia czoła przeciwnościom. Jego gorliwa modlitwa i pragnienie przebywania w jedności z Bogiem nie tylko go przemieniły, ale również miały wpływ na tych wokół niego. W czasach niepewności, w jakich obecnie żyjemy, modlitwa staje się jeszcze ważniejsza. Ludzie szukają odpowiedzi i ulgi w obliczu cierpienia i niepewności. Modlitwa świętego Karola Acutisa rzeczywiście zmienia życie, ponieważ zachęca nas do zwrócenia się do Boga z przekonaniem, że On nas słyszy i odpowiada. To wezwanie, aby uczynić modlitwę priorytetem w naszym życiu, nie tylko w momentach kryzysu, ale jako ciągły akt wiary i oddania. Pokój, który obiecuje Bóg w Filipian cztery, siedem, nie jest pokojem zależnym od zewnętrznych okoliczności, ale pokojem, który wypływa z głębokiej relacji z Twórcą.
Kiedy się modlimy, uznajemy suwerenność Boga w naszym życiu i oddajemy Mu nasze ciężary. Ta postawa zaufania i oddania prowadzi nas do doświadczenia prawdziwego pokoju, który tylko On może dać. W tym sensie modlitwa staje się aktem remodlitwa święta. Karola Acutisa inspiruje nas do życia w tej rzeczywistości, do szukania Boga w każdej sytuacji oraz do pozwolenia, by Jego pokój nas przemieniał. W ten sposób stajemy się żywymi świadkami mocy modlitwy, niosąc nadzieję i światło do świata, który często znajduje się w ciemności wątpliwości i strachu. Modlitwa jest jednym z fundamentalnych filarów życia chrześcijańskiego, środkiem, za pomocą którego łączymy się z Bogiem i wyrażamy nasze potrzeby, nadzieje oraz pragnienia. W Ewangelii Mateusza siedem, siedem Jezus zaprasza nas do proszenia, szukania i pukania, obiecując, że ci, którzy to czynią, otrzymają. Ten fragment przypomina nam, że modlitwa nie jest tylko rytuałem, ale intymną rozmową z Stwórcą, który zawsze jest gotów wysłuchać naszych prośb. To zaproszenie do zaufania, oddania oraz wytrwałości w wierze. Modlitwa święta Karola Acutisa jest inspirującym przykładem, jak ta komunikacja może przemieniać życie. Karol, młody człowiek, który w pełni żył swoją wiarą, poświęcił swoje życie Bogu i innym, wykorzystując technologię do szerzenia przesłania Ewangelii. Jego modlitwa, która odbija się prostotą i głębią miłości do Chrystusa, dotknęła wielu serc, zwłaszcza w erze, w której wątpliwości i niepewność są powszechne. Słowa, które dzielił, są wezwaniem do działania dla nas wszystkich, nie tylko, abyśmy się modlili, ale abyśmy modlili się z prawdziwym sercem i niezłomną wiarą. Obietnica odpowiedzi na modlitwę uczy, że Bóg jest uważny na nas. Nie chodzi tu o Boga odległego, ale o kochającego Ojca, który pragnie nas słyszeć. Każdy raz, gdy zwracamy się do Niego w modlitwie, potwierdzamy naszą zależność i potrzebę Jego interwencji. Jest to szczególnie istotne w czasach kryzysu lub trudności, gdzie nasze zmartwienia mogą łatwo nas przytłoczyć. Modlitwa oferuje nam bezpieczną przestrzeń, w której możemy zrzucić te ciężary. Gdy przedstawiamy nasze prośby Bogu, nie tylko szukamy rozwiązań, ale również pozwalamy, by Jego pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, napełnił nasze serca i umysły. Święta Karol Acutis uczy nas, że modlitwa jest praktyką dostępną dla wszystkich, niezależnie od wieku czy sytuacji. Pokazuje, że nawet w młodości można prowadzić głębokie i znaczące życie modlitewne. Jego życie jest świadectwem tego, że, gdy szukamy Boga z szczerością, możemy doświadczyć Jego obecności i miłości w sposób namacalny. Modlitwa Karola nie była jedynie odosobnionym aktem, ale manifestacją całego jego życia. Modlił się nie tylko o swoje potrzeby, ale także o innych, wykazując autentyczną współczucie i miłość. Kiedy reflektujemy nad modlitwą święta Karola Acutisa, jesteśmy wyzwani do oceny naszego własnego życia modlitewnego. Czy wystarczająco szukamy Boga?
Czy prosimy z wiarą i zaufaniem? Fragment z Mateusza siedem, siedem zapewnia nas, że gdy szukamy Boga, On nam odpowie. Czasami odpowiedzi mogą nie przyjść w taki sposób, jak się spodziewamy, ale pewność, że Bóg nas słyszy, jest nieocenionym pocieszeniem. Praktyka modlitwy powinna być stała i wytrwała, nie tylko w chwilach kryzysu, ale we wszystkich aspektach naszego życia. Modlitwa może nas prowadzić, dać mądrość i siłę oraz pomóc w rozpoznaniu woli Bożej. W miarę jak stajemy się bardziej świadomi Jego obecności, nasza wiara się umacnia, a my stajemy się bardziej zdolni do stawienia czoła wyzwaniom, jakie życie nam przynosi. Modlitwa święta Karola Acutisa, skupiająca się na oddaniu Bogu i szukaniu Jego woli, zaprasza nas do życia w większej bliskości z Panem. Przypomina nam, że niezależnie od trudności, jakie napotykamy, zawsze możemy zwrócić się do Boga, pewni, że nas słyszy i kocha. Ta pewność pozwala nam żyć pełniej, wiedząc, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Bądźmy jak święta Karol Acutis, który swoją modlitwą i życiem zainspirował wielu do powrotu do wiary i miłości Boga. Poprzez modlitwę odnajdujemy nie tylko pocieszenie, ale także siłę do działania w miłości i wierze, przekształcając nasze życie oraz życie tych wokół nas. Modlitwa jest potężnym narzędziem transformacji, a poświęcając się jej, możemy dostrzegać cuda, które rozgrywają się w naszym życiu i w życiu innych. Fragment z listu Jakuba godzina piąta szesnaście przypomina nam, że modlitwa gorliwego sprawiedliwego ma wielką moc. Ta afirmacja nie jest tylko obietnicą, to zaproszenie do działania i transformacji. Kiedy przyglądamy się życiu święta Karola Acutisa, dostrzegamy, że jego oddanie i gorliwa modlitwa nie były daremne. Karol, młody człowiek żyjący w świecie pełnym rozproszeń i wyzwań, znalazł w Bogu swoją siłę i inspirację. On, prowadząc proste życie i posiadając głęboką wiarę, stał się wzorem dla wielu, a jego modlitwa wciąż rezonuje w naszych czasach. Modlitwa święta Karola Acutisa jest potężna, ponieważ jest autentycznym wyrazem serca, które szuka prawdy i świętości. On nie tylko się modlił, on żył modlitwą. Sposób, w jaki oddawał się Eucharystii i pobożności wobec Boga, stanowi świadectwo tego, co oznacza być sprawiedliwym w sensie, o którym mówi Jakub. Modlitwa kogoś, kto żyje w prawości i szuka Boga ze szczerością, ma moc transformującą. Ta transformacja nie ogranicza się tylko do życia osobistego modlącego się, ale rozciąga się na tych, którzy są wokół niego. Gorliwa modlitwa, o której wspomina Jakub, to ta, która pochodzi z głębi duszy, z doświadczenia serca, które kocha i pragnie obecności Boga. Gdy zwracamy się ku modlitwie, zwłaszcza w chwilach trudności, niepewności czy bólu, otwieramy drzwi, by Bóg działał w naszym życiu. Modlitwa staje się kanałem, przez który otrzymujemy nie tylko pokój, ale także potrzebną klarowność do podejmowania decyzji i stawiania czoła wyzwaniom.
To w tej świętej przestrzeni odnajdujemy pocieszenie, kierunek i nadzieję. Święta Karol Acutis, w swoim krótkim, ale znaczącym życiu, uczy nas, że modlitwa nie musi być długa ani pełna wymyślnych słów. To, co się liczy, to intencja i szczerość, z jaką przedstawiamy nasze prośby Bogu. Pokazuje nam, że niezależnie od naszego wieku czy sytuacji, wszyscy mamy moc wpływania na świat wokół nas poprzez modlitwę. Jego życie i pobożność zachęcają nas do stawania się wstawiennikami jedni za drugimi, umacniając naszą społeczność w wierze i miłości. Kiedy patrzymy na jego modlitwę, widzimy, że nie jest to tylko osobista prośba, ale błaganie, które może dotknąć serc i zmienić życie. Modlitwa święta Karola Acutisa staje się latarnią nadziei i źródłem zachęty dla wielu, którzy pragną głębszego związku z Bogiem. Jego życie jest świadectwem, że modlitwa może kształtować nie tylko jednostkę. Kiedy spotykamy się na modlitwie, możemy stać się zjednoczoną siłą, wołając o sprawiedliwość, pokój i miłość w naszych wspólnotach. Gorliwa modlitwa to coś więcej niż pojedynczy akt, to ruch, który może przynieść uzdrowienie i odnowienie. Tak jak Carlo Acutis, jesteśmy wezwani do bycia narzędziami Boga, wykorzystując nasze głosy w modlitwie, aby wpływać na życia wokół nas. Dlatego, rozważając modlitwę święta Karola Acutisa i jego dziedzictwo, zostajemy postawieni przed wyzwaniem, by zobowiązać się do gorliwej modlitwy w naszym własnym życiu. Niech będziemy szukać Boga z szczerością, ufając, że On wysłuchuje naszych próśb i że przez naszą wspólnotę z Nim możemy czynić różnicę. Na zakończenie, pomódlmy się wspólnie, abyśmy mogli wznieść nasze serca i intencje do Boga, szukając pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie, i przemiany, która przychodzi z gorliwej modlitwy sprawiedliwego. O Boże, miłosierny Ojcze, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wdzięczności i czci, pragnąc Twojej obecności, tak jak czynił to święta Karol Acutis, który, mimo swojej młodości, miał tak głęboką wiarę i gorącą miłość do Ciebie. Dziękuję Ci za jego życie, za jego przykład i za wszystko, co uczynił w imię Chrystusa. Niech uczymy się z jego pobożności, jego nieustannego dążenia do poznania Ciebie oraz sposobu, w jaki oddał się Twojej służbie. W tej chwili proszę Cię, Panie, abyś oświecił nasze umysły i serca, tak jak uczyniłeś to z Carlo, który dostrzegł piękno Eucharystii i poświęcił swoje życie na jej rozpowszechnianie. Niech my, tak jak On, dostrzegamy nieocenioną wartość Twojego ciała i krwi, a to zrozumienie niech przerodzi się w działanie w naszym życiu. Niech nasza wiara nie będzie tylko uczuciem, ale codziennym życiem, świadectwem Twojej miłości dla świata. Panie, niech nasza modlitwa będzie mostem łączącym nas z Tobą i naszymi braćmi. Niech w każdym słowie, w każdej intencji, wznosimy nasze myśli i uczucia do Ciebie, szukając Twojej woli. Niech nasze życie w wspólnocie będzie naznaczone gestami miłości, szacunku i solidarności, odzwierciedlając Twoją miłość do nas. Niech inspirowani przykładem Carlo, wykorzystamy technologie i dostępne środki, aby szerzyć Twoje przesłanie. Niech nasz głos, w mediach społecznościowych i w naszych relacjach, będzie echem Twojej miłości i prawdy.
Boże, pomóż nam być narzędziami Twojego pokoju, przynosząc pocieszenie zmartwionym, nadzieję beznadziejnym i miłość tym, którzy czują się samotni. Niech patrzymy na bliźnich oczami Chrystusa, dostrzegając godność każdego człowieka. Nie zapominajmy, że jesteśmy wezwani, aby być światłem w ciemności, podążając za przykładem święta Karola, który nie godził się z duchową przeciętnością, lecz zawsze dążył do świętości. O Panie, w obliczu prób i wyzwań, które napotykamy, pamiętamy, że wiara jest cennym darem. Niech codziennie pielęgnujemy ten dar, karmiąc się Twoim słowem i modlitwą. Gdy tak czynimy, nasze życie niech będzie żywym świadectwem Twojej miłości, tak jak Carlo był w swojej ziemskiej wędrówce. Niech każde wyzwanie będzie okazją do wzrostu w wytrwałości i zaufaniu do Ciebie. Niech nasza młodzież, tak jak Carlo, znajdzie w Tobie prawdziwą radość i cel. Niech dzisiejsi młodzi czują się zainspirowani, aby naśladować przykład świętości, być kreatywnymi w dążeniu do Twojego królestwa, wykorzystując talenty, które im dałeś, aby pozytywnie wpłynąć na świat wokół nich. Niech zobaczą w Tobie źródło wszelkiej prawdy i światła, i nigdy nie zboczą z drogi prowadzącej do życia wiecznego. Ojcze, w tym momencie przedstawiam Ci wszystkie intencje, które zamieszkują nasze serca. Znasz je wszystkie, radości i smutki, pragnienia i nadzieje. Niech oddamy wszystko Tobie, ufając, że Twoja opatrzność jest doskonała i że, nawet w trudnych chwilach, jest boski cel, który nas prowadzi. Niech nasze zaufanie do Ciebie będzie niezachwiane, nawet gdy droga wydaje się niepewna lub trudna. Panie, niech każda Eucharystia celebrowana w naszych wspólnotach będzie momentem odnowienia i zobowiązania względem misji, którą nam powierzyłeś. Gdy zbliżamy się do świętego stołu, niech czujemy Twoją żywą i przemieniającą obecność w naszym życiu, tak jak Carlo. Niech wspólnota z Twoim ciałem i krwią wzmacnia nas, abyśmy byli świadkami Twojej miłości w każdym działaniu, każdym słowie, każdym geście. Niech nasza misja będzie jasna, nieść Twoją miłość światu, bez lęku, bez wahania. Niech będziemy jak Carlo, który, mimo trudności, nigdy nie tracił nadziei i radości z podążania za Tobą. Niech nasze życie, tak jak Jego, będzie świadectwem, że świętość jest możliwa, nawet w dzisiejszych czasach. Niech z odwagą stawiamy czoła przeciwnościom, wiedząc, że zawsze jesteśmy pod Twoją ochroną i miłością. Boże, chwalimy Cię za życie wszystkich tych, którzy, jak święta Karol, poświęcają się, by Ci służyć i kochać bliźnich. Niech zjednoczymy się z nimi w modlitwie i działaniu, tworząc wielką sieć miłości i solidarności. Niech nasze życie w wspólnocie będzie odzwierciedleniem Twojej miłości, a nawet w małych codziennych czynach, niech manifestujemy Twoją obecność. Niech nasza wiara popycha nas do działania w imieniu tych, którzy najbardziej potrzebują, być głosem tych, którzy nie mają głosu i przynosić nadzieję zmartwionym serkom, zawsze z oczami zwróconymi ku Tobie.
O Panie, wciąż stoimy przed Tobą, uznając, że jesteśmy częścią większej misji, misji, która przekracza nasze ograniczenia i zaprasza nas do bycia agentami przemiany w świecie, który tak bardzo potrzebuje Twojej miłości. Niech będziemy posłańcami nadziei, niosąc światło Twojej prawdy do wszystkich zakątków ziemi, tak jak święta Karol Acutis czynił to w swoim życiu, wykorzystując swoje talenty i dary, aby uwielbiać Twoje imię. Panie, naucz nas być pokornymi, spojrzeć w głąb siebie i dostrzegać nasze słabości. Niech, zamiast się nimi zniechęcać, znajdziemy siłę w Twojej łasce, która nas wspiera. Niech, tak jak Carlo, mamy gorące serce, które nieustannie dąży do świętości, nawet w obliczu wyzwań, które stawia przed nami życie. Niech nasze dążenie do Ciebie będzie szczere, a każdego dnia zróbmy krok bliżej do Twojego serca. Ojcze, w świecie pełnym rozproszeń i rozczarowań, pomóż nam skupić się na tym, co najważniejsze. Niech pamiętamy, że prawdziwe szczęście nie tkwi w rzeczach przemijających, ale w głębokiej relacji z Tobą. Niech, tak jak Carlo, znajdziemy radość w prostocie, w małych gestach miłości i w oddaniu się bliźnim. Niech będ obyśmy mogli stworzyć sieć miłości i współczucia, która nie zna barier ani uprzedzeń, odzwierciedlając w ten sposób Twoją nieskończoną dobroć. Niech nasze czyny mówią głośniej niż słowa, a my bądźmy żywym świadectwem Twojej bezwarunkowej miłości. O Boże, niech Eucharystia, którą celebrujemy z taką miłością, będzie zawsze centrum naszych żyć. Gdy przyjmujemy Twoje ciało i krew, niech zbliżamy się do Ciebie i do siebie nawzajem. Niech ta komunijna więź nas przemienia, czyni bardziej solidarni, bardziej wyrozumiali i bardziej gotowi do służby. Niech doświadczenie Twojej realnej obecności podczas każdej mszy umacnia nas, abyśmy mogli nieść tę miłość światu, szczególnie tym, którzy najbardziej jej potrzebują. Panie, pomóż nam być przykładami nadziei w czasach rozpaczy. Niech nasze głosy będą głosem sprawiedliwości, broniąc tych, którzy są uciskani, i walcząc w imieniu tych, którzy nie mają głosu. Niech powstaniemy przeciwko wszelkim formom niesprawiedliwości, pamiętając, że każdy człowiek jest stworzony na Twoje podobieństwo, zasługując na godność i szacunek. Niech nasza walka o lepszy świat będzie kierowana miłością, pokojem i solidarnością. Ojcze, w tej chwili oddajemy Ci wszystkie nasze zmartwienia i niepokoje. Wiemy, że życie może być wyzwaniem, ale ufamy, że w Tobie znajdujemy schronienie i bezpieczeństwo. Niech nasza wiara pomoże nam oderwać się od niepewności i umocnić w pewności, że zawsze jesteś z nami, prowadząc nasze kroki i oświetlając naszą drogę. Niech w trudnych chwilach pamiętamy, że Ty jesteś naszym pasterzem i niczego nam nie zabraknie. Panie, niech życie świętego Carlo Acutisa nadal inspiruje wiele pokoleń. Niech jego oddanie Eucharystii i miłość do młodzieży przypominają nam o znaczeniu bycia apostołami w naszych czasach, wykorzystując wszystkie dostępne nam zasoby, aby szerzyć Twoje przesłanie miłości i nadziei. Niech będziemy kreatywni w naszej misji, zawsze szukając nowych sposobów, aby dotrzeć do serc młodych i wszystkich tych, którzy szukają większego sensu w swoim życiu.
O Boże, kończąc tę modlitwę, prosimy, aby Twoje błogosławieństwo towarzyszyło nam na każdym kroku, który stawiamy. Niech zawsze pamiętamy, że jesteśmy wezwani do bycia światłem świata i solą ziemi, świadcząc Twoją miłość poprzez nasze życie. Niech pokój, który pochodzi od Ciebie, przewyższający wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i naszych myśli w Chrystusie Jezusie. Amen. Jak wspaniale jest być razem w tej chwili refleksji i modlitwy, gdzie życie świętego Carlo Acutisa inspiruje nas do autentycznego i żywego przeżywania naszej wiary. W trakcie tego rozważania widzieliśmy, jak życie tego młodego świętego, zakochanego w Eucharystii i technologii, uczy nas, jak łączyć sakrum z codziennością, pokazując, że wszyscy możemy być narzędziami Boga w naszych wspólnotach i w świecie cyfrowym. Zanim zakończymy tę refleksję, zapraszam Was do zabrania ze sobą przesłania, które dzisiaj poznaliśmy. Wiara nie jest czymś, co żyjemy tylko w czterech ścianach Kościoła. Powinna przelewać się na wszystkie obszary naszego życia. Tak jak Carlo wykorzystał swoje umiejętności do ewangelizacji i dotykania ludzkich serc, my również jesteśmy wezwani do tego samego. Pomyśl, jak możesz wykorzystać swoje własne talenty i pasje, aby uwielbiać Boga i wpływać na tych, którzy są wokół ciebie. Każdy z nas ma unikalną rolę do odegrania w ciele Chrystusa. Modlitwa świętego Carlo Acutisa, którą mieliście okazję usłyszeć, jest potężnym przypomnieniem, co to znaczy żyć życiem skoncentrowanym na Chrystusie. Prosząc o wstawiennictwo tego młodego świętego, niech również zainspiruje nas jego odwaga, wiara i determinacja. Pokazuje nam, że nie ma znaczenia nasz wiek czy okoliczności, wszyscy możemy zrobić różnicę. Tak jak on wykorzystał technologię, aby promować miłość Boga, jesteśmy wezwani do bycia kreatywnymi i innowacyjnymi w naszej ewangelizacji, szukając nowych sposobów, aby dzielić się Ewangelią ze światem. Teraz, gdy patrzymy w przyszłość na rozpoczynający się tydzień, niech zobowiążemy się do bycia światłem w ciemności, do manifestowania miłości Chrystusa w naszych działaniach i słowach. Niech każda interakcja, którą będziemy mieli, w pracy, w szkole czy w domu, będzie okazją do odzwierciedlenia dobroci i łaski naszego Pana. Nie pozwólmy, aby rutyna sprawiła, że zapomnimy o powołaniu, jakie mamy jako chrześcijanie. Pamiętajmy, że jesteśmy ambasadorami Chrystusa, gotowymi przynieść nadzieję i radość tym, którzy nas otaczają. Czy spodobała Ci się dzisiejsza wiadomość? Zostaw like, aby nas wesprzeć. Twoja interakcja jest dla nas bardzo ważna, ponieważ pomaga nam dotrzeć do większej liczby ludzi z przesłaniem nadziei i miłości Chrystusa. A jeśli ten film dotknął Twojego serca w jakiś sposób, skomentuj poniżej. Chętnie dowiemy się, jak życie świętego Carlo Acutisa wpłynęło na Ciebie i jak starasz się żyć swoją wiarą w praktyczny sposób. Twoja historia może zainspirować innych do działania. I nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby otrzymywać więcej inspirujących filmów jak ten. Mamy zaplanowaną serię treści, które, z Bożą łaską, wzmocnią Twoją wiarę i dodadzą Ci odwagi w duchowej podróży. Wierzymy, że razem, jako wspólnota, możemy wzrastać w miłości i wiedzy o Panu.
Podziel się swoją drogą z nami. Czekamy z niecierpliwością na Twoje doświadczenia i świadectwa. Dołącz do naszej wspólnoty, która rośnie z każdym dniem. Tutaj każdy z nas ma specjalne miejsce, a to dzięki dzieleniu się naszymi życiami i budowaniu siebie nawzajem możemy naprawdę doświadczyć pełni ciała Chrystusa. Zakończmy ten dewocjonal z sercem pełnym wdzięczności i odnowionym duchem, gotowi stawić czoła wyzwaniom tygodnia z wiarą i odwagą. Niech Bóg błogosławi wszystkich Was, a światło Chrystusa niech świeci w waszych żywotach. Do zobaczenia w następnym filmie. Niech Bóg was prowadzi.